Cześć. Przy okazji testowania injector cleanera w samochodzie przetestuję sobie taki ściągacz do przewodów. Powiedziałbym węże, ale zaraz się ktoś przyczepi, że węże to są w zoo albo jeszcze gdzieś indziej. Natomiast sprawdzimy sobie, czy to działa, czy nie działa, więc tu mam przewód, który chcę ściągnąć. Objemkę już odsunąłem, także w momencie jak to w ten sposób zakupiony jak zwykle na jakimś portalu aukcyjnym typu coś chińskiego i o, zobaczcie, działa to. Poszedł wąż. Przewód, przepraszam. No puść, odsunął się elegancko. Teraz ja sobie go tu tylko o i ciach, mam cię. Super. Tu teraz drugi, tutaj głębiej. Jak tam? O, tu już. Jak jest ciasno, to jest ciasno i nie wsadzę tego urządzenia. Chociaż tu może gdzieś od spodu. Nie mam możliwości. Mimo usilnych starań nie mogę go tu nigdzie tego naszego przyrządu wsadzić. Także tu już sobie muszę poradzić ręcznie, ale takie coś do takich przewodów, jak macie gdzieś i ciężko wam zejść, to jak tutaj, no widzieliście. Pyk, zeszło bez problemu, więc w takich miejscach, a kosztowało to kilkanaście złotych, więc myślę, że jak ktoś jest majsterkowiczem, czasem się przyda, a czasem nie, więc jak już uważacie. Trzymajcie się, cześć.